Chcecie kogoś obdarować książką, ale nie wiecie jaką? Zapytałyśmy księgarki z księgarni Dopełniacz o najlepsze pozycje na te święta. Co na prezent książkowy dla osób, które cenią sobie bardziej obrazki niżeli tekst, albo są w takim wieku, że książki to jest jednak temat, który kojarzymy z lekturami i nie jest on sympatyczny. Jak ten wizerunek ocieplić?
No właśnie w Polsce przeżywamy trochę właśnie renesans komiksów i powieści graficznych i stało się to poniekąd za sprawą niezwykłej popularności Heartstoppera. To jest taki komiks no, dedykowany młodzieży o takiej miłości jakby nieheteronormatywnej. On jest przy tym bardzo taki children friendly i słodki, więc jakby odwołując się do tego chciałabym wam polecić inną książkę, bo zakładam, że to wszyscy znają i niejako na fazie popularności wydawnictwo Młody Bóg zdecydowało się wydać podobną, przynajmniej z wyglądu i wizerunkowo i jakby tematycznie, bo tutaj również mamy do czynienia z taką miłością nieheteronormatywną. No ale tutaj mamy komiks właśnie poświęcony dwójce nastolatków, którzy gdzieś tam dochodzą do wniosku, że się w sobie zakochują. No i jakby ta miłość ich stopniowo gdzieś tam rozkwita z przyjaźni i tutaj jakby oprócz tego, że mamy do czynienia z miłością, pojawiają się różne takie ciekawe dramaty rodzinne. I ja bym tę książkę tak polecała dzieciakom, tak mniej więcej zaczynając od 13 do nawet 20 roku życia, bo ja przyznam, że czytając dobrze się też bawiłam, obrazki są przepiękne. Oprócz tego jest to taki ciekawy wątek cukierniczo-piekarniczy, bo rodzice jednego chłopaka prowadzą grecką piekarnię, więc mamy tu też trochę wakacji. Jakby bardzo przyjemna opowieść, a przy tym niebanalna. Sposób, w jaki przedstawione są relacje między postaciami jest wiarygodny, a to też no jakby nie zawsze się zdarza. A na końcu mamy również przepisy, które są jakby z tej książki, więc taki ciekawy dodatek.
A czym się różnią ten Heartstopper od Bloom?
Generalnie no to są po prostu inne historie, inni bohaterowie. Niejako dynamika tych relacji jest podobna. Co zabawne, Heartstopper jest jakby... Przyjmuje się, że Bloom był po Heartstopperze, ale tylko w Polsce, bo tak naprawdę Bloom jest napisany wcześniej niż Heartstopper, bo już w 2013, a Heartstopper był publikowany najpierw w sieci i to był chyba dopiero 2015, a wydany został jeszcze później, chyba 2018 albo 2019 były takie premiery, więc jakby to są historie, które powstawały od siebie niezależnie, więc jakby wszystkie podobieństwa, które z nich wynikają, one są niejako przypadkowe, bo też jedna z tych autorek, Alice Oseman, ona jest związana z Anglią, a tutaj autorka Blooma i jakby rysownik, bo tu jest dwóch autorów, no to oni są związani ze Stanami Zjednoczonymi, więc jakby szansa, że oni sobą się w jakiś sposób inspirowali, mimo tego, że oboje byli gdzieś tam znani poniekąd w sieci, no to jest niewielka. Wydaje mi się, że Bloom jest powieścią no, kierowaną trochę dla starszych, jakby, że te problemy, które tutaj są, Są trochę poważniejsze. Ci bohaterowie jakby mają tutaj około 19 lat, a w Heartstopperze zaczynamy od 14. I myślę, że tutaj jest pewna właśnie taka różnica, która jest znacząca po prostu przy określeniu, komu dany komiks polecić. W Bloomie tematyka jest trochę poważniejsza, jakby chodzi trochę o, no właśnie o te relacje rodzinne, z których nie do końca jesteśmy zadowoleni. Trochę pojawia się perspektywa jakiejś klasowości, bogactwa i tego, czy zawsze możemy na przykład podążać za swoimi marzeniami, czy czasem na przykład nasza sytuacja finansowa nie zmusza nas do tego, żeby jednak no, zdecydować się na coś innego, prawda? I tu jest ten wątek właśnie piekarni, bo chłopak się no, chciałby wyjechać w świat i podróżować ze swoim zespołem, robić karierę muzyczną, ale jego rodzice jakby nie mogą sobie pozwolić na zatrudnienie nikogo w piekarni, więc jakby jego wybór jest taki trochę, czy odwróci się od rodziców, czy może właśnie będzie im pomagał, ale odwracanie się od rodziców no jakby doprowadzi do klęski finansowej jego rodziny. Więc tu już są trochę poważniejsze tematy. No a w Heartstopperze skupiamy się głównie na odkrywaniu swojej jakby orientacji seksualnej, nawiązywaniu przyjaźni, na przemocy rówieśniczej, więc jest to trochę inna tematyka.
Czyli teenage dramy, ale widzę jeszcze na stoliku coś, co już widziałam i rozmawiałyśmy o tym wcześniej. I absolutnie jest to szalona książka, właściwie komiks. Dla kogo?
No właśnie dla małego i dla dużego, bo tutaj mamy taką historię Narwal i Meduza, Narwal morski jednorożec. No i to jest taka powieść graficzna, w zasadzie teoretycznie dedykowana dzieciom. Ona wygląda mniej więcej w taki sposób, więc czytania jest nie za dużo. No ale ona jest po prostu przezabawna i ja się <laughs> świetnie przy niej bawiłam, więc co ciekawe, no jakby tutaj mamy taką historię, że główny bohater Narwal stwierdza, że nie ma na świecie jakby innych narwali, bo narwal to jest jakieś stworzenie po prostu mityczne, więc bardzo chciałby mieć rodzinę i postanawia ją sobie zbudować. I stopniowo zaprasza różnych takich przyjaciół <laughs> do tego, żeby po prostu założyli sobie taki czadowy róg i stworzyli z nim to stado, <laughs> więc...
Ja chcę być w stadzie narwala z czadowym rogiem, totalnie to jest mój cel.
No więc właśnie, przy czytaniu tej książki również miałam ochotę znaleźć się w stadzie narwala. Z tego, co mi wiadomo, to będzie seria, więc jakby mamy pierwszy tom, no i jest przezabawny. Tutaj jakby jest taki absurd, pojawia się głównie, kiedy konfrontujemy na przykład narwala z tą drugą bohaterką. Narwal jest niesamowicie optymistyczny, ona jest raczej sceptyczna i oni się tak fajnie kontrastują. Ona gdzieś tam go próbuje trochę uspokoić, ale on jest tak entuzjastyczny, że jest to w zasadzie niemożliwe. Przy czym w warstwie językowej no, dzieje się tu dużo różnych takich ciekawych i przewrotnych rzeczy. Jakby żółw odpowiada o żółwiście, rekin też coś tam się bawi w takiej warstwie językowej i generalnie no po prostu jest świetna zabawa dla małych i dla dużych przy czytaniu tego.
Co na książkowy prezent dla kogoś, kto podróżuje z kanapy albo z fotela?
Pomyślałam od razu o Ani Dudzińskiej, reportaż Dubaj, z różnych względów.
Ania Dudzińska jest reporterką, długo pracowała w Radiu też Katowice, mieszka tutaj po sąsiedzku, jest Ślązaczką. No i napisała wspaniały reportaż, właściwie reportaż radiowy. To jest rzecz zupełnie wyjątkowa, bo ona jest radiowcem. W zupełnie inny sposób niż w Polsce się pisze obecnie reportaże, także, a dodatkowo no, kraje arabskie teraz, petrodolary, Katar na czasie, więc myślę, że to fajny pomysł jest, żeby troszkę się zanurzyć w tamtą, spróbować zrozumieć też tamte kultury, bo to nie jest wszystko takie <laughs> bardzo oczywiste, jak nam się wydaje z fotela Europejczyka czy Europejki.
Ja czytałam i również polecam te petrodolary, to rzeczywiście jak manna z nieba, ale zaskakująco dużo Polaków jest w Dubaju, wynika z tej książki. <laughs> Nawet sobie ludzie nie zdają z tego sprawy.
I myślę, że ta książka zdobędzie nagrody reporterskie w tym nadchodzącym roku, także bardzo kibicuję.
Czyli warto. A coś bardziej lokalnego, tutaj widziałam Ziemowita Szczerka i jeszcze właśnie o Magdalenę Okraskę, prawda?
Tak, znaczy tak, jeżeli lokalnie, no to ja bym poszła najpierw w to jakby, no Sekrety Chorzowa, nowa rzecz. Jesteśmy w Chorzowie, to jest taka wspaniała seria z wydawnictwa Księży Młyn. Sekrety, czyli krótkie formy, takie właściwie migawki o miejscach, ludziach, wydarzeniach z dziejów miasta. Wspaniała w ogóle rzecz na prezent, taka wspaniała okładka kolorowa, kolażowa. Bardzo przyjemna rzecz, którą można się dowiedzieć dużo o Śląsku, o Chorzowie, ale w taki bardzo przystępny sposób. To jest taka lokalność chorzowska. A Okraska, Magdalena Okraska to jest w ogóle jedna z moich ulubionych też książek mijającego roku. To jest bardzo gorzka książka. To też jest reportaż, ale też zupełnie inny niż w Polsce się pisze, niż jest ta główna szkoła polskiego reportażu. No to książka o miejscach, w których był przemysł i teraz go nie ma, tak? I był właściwie tylko przemysł. Wałbrzych to jest chyba takie najbardziej znane miejsce, ale też Tarnobrzeg. Szereg tutaj jest kilka tych miast na okładce Myszków z województwa śląskiego. Bardzo gorzka książka, ale potrzebujemy takiej literatury rozliczeniowej, bo o tym się w ogóle nie mówiło. Także Magdalena Okraska jest jakby wyjątkowa na mapie polskich autorów, tak, autorek. Ona ma takie spojrzenie bardzo etnograficzne też, to jest bardzo, bardzo cenne.
Mhm. Co mamy dalej? Bo tutaj dużo...
No już jak pani wspomniała tak o Ziemowicie, już mogę jakby, bo to Ziemowit Szczerek. Jestem świeżo po lekturze tej książki. Ja Ziemowita Szczerka bardzo lubię, cenię też jego spojrzenie. To książka o Lwowie, jego jednym z ukochanych miejsc na świecie.
No teraz, jak jest wojna w Ukrainie, to jest takie spojrzenie z ostatniego roku. Także myślę, że <laughs> czytajmy książki o Ukrainie. No ja bym bardzo chciała już jechać do Lwowa. Znaczy jakby mam taką myśl, że pierwsze co jak będę mogła jechać na Ukrainę, to pojadę właśnie do Lwowa. No także zwłaszcza jak ma tak specyficzny klimat, knajpiarsko, taki wędrują.
Kuluarowy.
Tak, to się świetnie czyta, no, ma dużo, dużo poczucie humoru, też taka ironia. No ale też jakby no Ukraina, nie? To jest jakby to najważniejsze.
Widzę też coś kulinarnego, czyli teraz wchodzimy w książki dla smakoszy.
No, to jest książka, właściwie album. O kulinariach też właśnie wychodzimy poza Europę, co też mi się bardzo, bardzo podoba. Śmierdzące sery, larwy, <laughs> chleby z rożna.
Czyli to bardziej dla kogoś, kto już świat zwiedzał, czy dopiero się wybiera na zwiedzanie, albo zwiedza palcem po mapie.
Wybiera się. Ja bym to powiedziała, że to jest właśnie taki album, książka, która pokaże nam, jak różnorodny jest świat. Bo to w sumie nie jest tylko o kulinariach, tak? Tylko pokazuje, jak różnorodny jest świat i jak nasze spojrzenie właśnie takie europocentryczne po prostu jest, to jest tylko jakiś wycinek świata, a to bogactwo jest po prostu no niesamowite tych kulinariów. No i to po prostu też pięknie wydane. Idealne na prezent, nie? To jest taka rzecz właśnie, którą można po prostu przysiąść i po prostu sobie oglądać, delektować się.
Ja bym chciała dostać, ale właśnie czasem nie mamy czasu na czytanie i co dla tych, którzy jednak nie zadowolą się komiksem, ale chcieliby przeczytać książkę, może jakąś naprawiającą świat.
W tym wariowanym świecie, w którym my teraz żyjemy i nie zapowiada się, <laughs> że będzie lepiej. Pojawiła się ostatnio taka książka, miałyśmy też spotkania autorskie z panią Agnieszką, Odpocznij. No to są lekcje, krótkie takie wykłady o tym, żeby zrobić przerwę, zaparzyć sobie herbaty, trochę się wyłączyć. No to jest bardzo trudne, a jednocześnie bardzo potrzebne i to jest w ogóle taki znak czasów, że my w ogóle potrzebujemy takich lekcji, nie? Że jakby ktoś nam musi w ogóle to powiedzieć, nie?
Mnie tu jeszcze zaciekawiła jedna okładka, ponieważ jest różowa. Jest na niej dżownica.
Teoretycznie to jest książka oczywiście dla najmłodszych, ale ja mam taką teorię, że dobre książki dla dzieci są dla wszystkich, tak? Że jeżeli ja przeczytam książkę dla dziecka jako dorosła kobieta i ona jest w porządku, znaczy, że to jest właśnie też dobra książka dla dzieci, bo to jest bardzo duża sztuka pisać dla dzieci. I to jest książka o tym, o dżownicy, O jej życiu, o różnych wyglądach dżownicy, o tym, gdzie dżownica ma przód, a gdzie tył, co dżownice jedzą na śniadanie na przykład. Czyli troszeczkę taka historia filozoficzno-przyrodnicza, jednocześnie wspaniale wydana. Ten kolor, okładka, prawda? To jakby wszystko ma znaczenie, tak? Tutaj jest cała, w ogóle forma dżownicy też niesamowita.
Właśnie mówisz się, żeby nie oceniać po okładce, ale totalnie jestem kupiona, ale mówiłyśmy o kategorii dla wszystkich i teraz chciałabym właśnie przejść do kategorii co dla wszystkich.
A propos też okładek i w ogóle tego, jak teraz się książki wydaje. To jest Marcin Wicha, jeden z moich absolutnie ulubionych autorów, który jednocześnie jest właśnie grafikiem. Trzyma rękę na pulsie, jak jego książki są wydawane, tak? Kompaktowa, może ona by się nawet zmieściła do kieszeni płaszcza.
O czym to jest?
Okładka. A to są takie, to są felietony jego, to jest zbiór felietonów, takie krótkie eseje o wszystkim. To jest autor, który jest niesamowicie wrażliwy, pozostawia dużo niedopowiedzeń i ja lubię takie teksty. Niczego nie tłumaczy, ale daje do myślenia. Krótkie, krótkie formy, można sobie jeden przeczytać, odłożyć, dwa przeczytać wieczorem. Jeden z najinteligentniejszych, a jednocześnie bardzo wrażliwych, no i też zwracających uwagę na to, jak książki jego wyglądają.
To rzeczywiście pięknie, ale a propos jeszcze ładnych okładek, tu widzę jakąś serię i to chyba jest dla zaczytanych, bo to dość grubo wygląda.
To jest świetna, świetna rzecz. Ach, to tylko tak wygląda. No to jest jakby, to jest Raymond Chandler, czyli jesteśmy w klasycznym kryminale lat 40. Chandler jest wspaniałym ironistą, klasykiem kryminału i teraz go właśnie wydaje, wznawia wydawnictwo Charakter. No i też możemy sobie poglądać, jak piękne mogą być okładki. A jednocześnie no to jest taka literatura, byśmy ją nazwali rozrywkową, tak? Taka dla każdego.
A coś z polskiej półki. Jeszcze mamy Mellera, tak? Dobrze widzę?
Tak. No Marcin Meller to chyba nazwisko jest wszystkim znane. Ja Marcina, oczywiście jest dziennikarzem, ale ja Marcina Mellera też doceniam jako podróżnika, trochę takiego awanturnika i ta właśnie ta książka jest też taka. Dzieje się w Ugandzie, w Afryce i to też jest fajne właśnie, że jakby w zupełnie innym regionie świata, który jest dla nas kompletnie, o którym się w ogóle w Polsce nie mówi. No i to jest taka właśnie przygoda w stylu, to jest książka przygodowa, tak? To nie jest kryminał, nie jest thriller, tylko taka przygodówka.
To mam teraz takie ogólne pytanie. Czy warto kupować książki na święta, w ogóle na jakiekolwiek okazje?
Książki to warto kupować zawsze. No, to jest wspaniałe, że w ogóle, znaczy, że jest taki, że ludzie uważają, że jakby książka jest dobrym, dobrym prezentem i to wygląda na to, że jakby to się nie zmienia, nawet w erze tych rozszalonych mediów społecznościowych, nadal książka jest jednym z, jak nie najważniejszym jakby wyborem, jeżeli chodzi o prezent, to na pewno jest w czołówce.
Mhm. Czasem zdarza się tak, że musimy kupić prezent komuś zupełnie nam obcemu. I co wtedy zrobić, jeżeli wpadnie nam do głowy pomysł na książkę? Jaką książkę?
Najlepiej przyjść do księgarni kameralnej, <laughs> niezależnej, tak? Jakby, bo tam w każdej takiej księgarni pracują księgarze i księgarki. W księgarniach sieciowych no, po prostu tego nie ma. A jeżeli Państwo przyjdą do księgarni kameralnej, gwarantuję, że w każdej są księgarze i księgarki, które znają się na swojej pracy i na pewno polecą dobrą książkę. Nawet jeżeli nie znamy obdarowywanej.
Jeżeli ktoś no już kompletnie nie wie, a czasu nie ma, co robić?
Są też bony podarunkowe oczywiście, o różnych nominałach, także to też jest zawsze, zawsze dobry pomysł.